Dzień dobry, widzowie, właśnie jestem na Sosence. Właśnie przyjechałem. Witam was w tym odcinku prawdopodobnie rozpoczynającym daily tygodniowe, w sensie cotygodniowe, że będziecie mieli w każdą niedzielę prawdopodobnie odcinek. Dziś jest Wielki Piątek, ale odcinek dla was nagram i dopiero będziecie mieli co tydzień odcinki, jak kupię kompa. Zobaczcie tutaj, co jest. Mamy tu elegancki znak Sosenka Yard, za bardzo nie widzę, co nagrywam, okej. Dobra, ogólnie sorry, że wam tu przerywam, ale chcę jeszcze dopowiedzieć, że odcinek był nagrywany przed weekendem majowym. Mamy dzisiaj 27 maja i mam kompa dopiero, w sensie no już mam od soboty. Pomału zaczynam ogarniać montowanie, zostawcie jeszcze suba, lajka. Nie chcę też przedłużać, jak jest znak wodny CapCuta, to sorry, ale jeszcze nie ogarnąłem, jaki będzie dokładnie program. No i co? Miłego oglądania życzę. Eleganckie Sosenka Yard i Dartmoor. Tu jest sosenka, tam jest sosenka też. Nie wiem, jak to widać. Tam jest traska, zaraz tam pójdę po łopaty. I co? Widzimy się, jak będziemy kopać, jeździć. Nie wiem, zobaczymy. Ogólnie, widzowie, to szukam ekipki na weekend majowy, więc jak ktoś skacze, umie budować, chce budować, chce jeździć, zapraszamy serdecznie tutaj do nas na Sosenkę. Zbudujemy najlepszą treningówkę w okolicy, nie licząc Sanoka oczywiście. Tutaj no do 15 kilometrów mniej więcej zrobimy najlepszą treningówkę tu o, bo no będzie elegancko. Zrobimy tutaj traskę. Dla was polecę, ale w bok. Tutaj elegancko. No. Nie wiem, czy to się nagrało, czy nie w ogóle. Wytyfy. Dobra, nie wiem. Ale mam nadzieję, że się to nagrywa. Być może testuję dzisiaj to w końcu, chociaż nie wiem, zobaczę, bo sam w sumie jestem. Ale idę się rozgrzać na... O, żaby tam są. Na dropa. Więc co? Dobra, ogólnie najpierw sobie zasypię tylko jedną, nie tą dziurę. Tam jest taka dziura, w którą ja już raz wpadłem. Nikoś też wpadł.
No i ogarniamy elegancko i latamy. No może... Nie wiem, czy wam timelapsa zrobię. Dobra, zobaczę się, może wam zrobię tego timelapsa. Dobra, trochę zasypałem tą dziurę, ale zaczyna kropić. No więc nie wiem, czy sobie pojeżdżę. Ja nie mogę. O kurde. Dyt. Dyt. O kurde, naprzód. Ja nie mogę. Dobra, ja się muszę zobaczyć te loty. Dobra, ogólnie przyszedłem tutaj na starą część sanki, bo to lubicie sobie przerobić. No, to jest małe trochę, ale no. Mówię, ja nie chcę latać coś większego, jestem tu sam. No, bo jak się zwalę, to no. Dobra, macie timelapsa. Dobra, perspektywa jak za dawnych lat, czyli jak w jednym z pierwszych odcinków.
No to było słabe.